Spinning z łodzi na Odrze, zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności ustawiłem się na przelewie, tak jak na ostatnim wyjeździe. Wtedy ta taktyka mi się sprawdziła, ryby stały przy głównym nurcie, ale ten dzień był całkowicie inny. Oddałem pierwszy rzut w klatkę, by zobaczyć, czy coś się wydarzy, no i na branie. Nie musiałem długo czekać.
Zobaczcie, jak dostał. Centralnie w nocha. No, zmykaj.
Na kolejnej ostrodze zdarzyła mi się niemiła sytuacja.
Ja pierdolę.
Utopiłem kotwicę wartą 200 zł, także niezły plecak.
Nie, nie.
Musiałem posiłkować się kamieniem, szybkie wiązanie i wracam z powrotem nad wodę.
Ja pierdzielę, nie. Pierwszy raz mam obcinkę fluo. Trzeba przeprosić stalki.
Oczywiście po założeniu stalki nic więcej się nie wydarzyło. Założyłem zawijasa jedenastkę i poleciałem poszukać odrzańskich